Poprzedni konkurs wygrywa. Dzisiaj dobiliście tyle łapek i tyle komentarzy i macie do wygrania tyle złotych. Zapraszam na film. Zadupiaj tu na górę i rusz! Szybko kurna z tą lodziarnią, ty szmulu! Gdzie się kurna wymienia skiny? No, no? Najlepsza strona to Pirate Swap, gościu malinowy. Co ty mi tu ciuludujesz? Ja chcę skiny! Tu, tu, ru, ru. Straduj swoimi skinami na pirateswap.com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu XTONY i odbierz bonus aż 35%. What the hell, co to? Siemanko, byczki malinowe. Elo, elo, 320, wjeżdżamy na CSGO Skinsa. Witam serdecznie wszystkie mordeczki tutaj na kanale. Subik zostawiony, mam nadzieję, łapeczka w górę i jedziemy z tematem. Dzisiaj pozwoliłem sobie wziąć większą kwotę do naszego challenge'u. 67 zł 87 groszy, jak widzicie, punktów eventowych nie ma, nie ma już oszukiwania, już teraz się musi udać. Także 67 zł wpłacone, lecymy z temacikiem. Summer Case, mamy tutaj Welcome to the Summer, elegancki jakiś event, czy coś tego typu, ale ja mam na to wyjebundo, bo my robimy sobie elegancki nasz challenge'ik. Daily Case'a sobie otworzymy i normalnie w Daily Case'ie trafimy na pewno mega mocnego skina. Czuję, że będzie M4A1S Hyper Beast. Let's go to the moon, let's go to the moon. Daily Case'a z Afryką można otworzyć, no i prawie był Hyper Beast, no prawie, no przeleciał nam dosłownie kilometr od nas. Także lecimy, patrzcie, jak to w ogóle wyszło, 68 zł równe, także fajnie. Fajnie, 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 polecam użyć kodzik na CSGO Skinsie, kodzik XTONY, elegancki kodzik 2 zł i 10 groszy do doładowania oraz 10% bonusu dla ciebie, mordeczko, moja kochana. Także jedziemy. Jedziemy z tematem. Powiem wam, widzowie, że ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. I zrobimy sobie dzisiaj coś fajnego. Zaczynamy case battle'kiem. Mamy dosyć dużo, dosyć dużo jak na nasze challenge. Robiliśmy z 2 zł, robiliśmy ze złotówki, z 5, z 10. Mamy dzisiaj dużo złotych. Mamy dzisiaj dużo złotych, 68 i spróbujemy to po prostu dobrze wykorzystać. Widzę, że jak podobają wam się filmy takie dosyć szybkie, takie kurde wiecie, rzeczowe, więc nie będziemy przedłużać. Nie będziemy przedłużać, zaczniemy sobie z temacikiem. Mamy tutaj bitewkę na dwie skrzynki za 11,55. Dobra, dołączam. Kurna! Nie zdążyłem. Dobra, case battle, case battle, case battle. Co my tu mamy? O kurde, jak tu lecą szybko te bitwy. Dobra, za dwie dyszki. Za dwie dyszki bitwa na sam start. Mamy Lovely Case'a.
I mamy, o jak fajnie zrobili tutaj najlepszy przedmiot ze skrzynki, fajnie, fajnie, obyśmy trafili. Dobra, chyba zaczynamy solidnie, solidnie zaczęliśmy, pięknie. Have a dream, if you wanna be my friend, put my dick in your head, move right, move left. I coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Oj, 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 trafił mocno naklejecz. 44 zł tony zgarnia 8 dyszek. Patrz gościu, jak się robi kaponkę. Mieliśmy 68, mamy 127. To była dobra opcja. To była dobra opcja, żeby tutaj wjechać na rejonik, na szybkości. Patrzymy jakieś tutaj kolejne fajne bitewki. Za 4 dyszki, za 3 dyszki, za 4 dyszki. Czekajcie. Za 4 dyszki jedna tutaj ten. Tutaj skrzynka jedna. Nie, no panowie, tak się nie będziemy bawić. Albo robicie grubą bitwę, albo nie robicie. Dobra, tutaj wjeżdżamy do Johnsona. Carl Johnson, Hyper TV. I zobaczymy, kto zgarnie kaponkę. No i patrzcie, to on zgarnia znowu biteweczka 70 Picobello Magnifique. Do 3 razy sztuka, byczku malinowy. O, fajna bitwa za 10 zł, wjeżdżamy. Bo ja cię tutaj podpalam i wjeżdżam od razu do gruby, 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 grubszych. Nie, spokojnie, kurde, zrobimy najpierw sobie kaponkę. Kurczę, za mocny skin trafiliśmy tym razem. Chyba będzie niestety, no słabizna będzie. Tutaj ziomek zarobiony 15 zeta, tu przegraliśmy. Dobra, 118 jeszcze tutaj mamy. Fajna bitwa za 29 zł. Ja tutaj dołączę more, more, more. Chcę więcej tutaj Moreli. Gościu malinowy, Botisamu, Rosso i more, more, more. Daj mi kurde Dragon Lore. Od tego co godo zaczynamy. Za mocno byku malinowy. Czemu takie mocne skiny tony trafia? Rosso, trafiaj coś chamie obrzydliwy. No. To był ostatni raz, Rosso. Ej, more, more może wygrać to. Ja pierdziolę, pa chłop co trafia. More, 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 wygrał sobie Dragon Lore. No nie, no panowie. No teraz nam poszło solidnie słabo, więc czekamy na kolejną bitwę tutaj od graczy. 12 kurna zeta, 42 zł. O, ta bitwa może być nasza. Ja dołączam, ja dołączam, ja się nie boję. Ja się nie boję. Co to jest w ogóle? A to summer case'y, summer case'y. O Boże, tragedia. Tragedia, Boziu. Co za tragedia. Nie no, panowie. Ale wygrał Kapony. No i my mamy 48 zł i nie jest kolorowo. Nie jest kolorowo na okręcie, ale zaczynamy, kurde, tutaj szybkie jebnięcie. Simona La Bomba, Kocimir. Simona La Bomba Kocimir. Mam nadzieję, że wygram tą bitwę. Mam nadzieję. 3,57, no nie, no znowu tutaj Kocimir trafia jakiś kurde super. Nie, why you do that my fucking friend, babe? What the fuck, man? 44 zł, mamy tylko 35 zł. Może by jakiegoś case'a otworzyć, ale nie, ja wolę bitwy, ja wolę bitwy. Stary, ja wolę normalnie bitewki. Dołączam! Dołączam na plagę case. Czy to będzie plaga? Czy to będzie plaga? Czy to będzie plaga? Od tego co go do... What? No nie.
No pieprzone Rosso, pieprzone Rosso. 27 zł, było tak pięknie. Myślałem, że będzie dzisiaj challenge'ik zrobiony. A tutaj takie rzeczy się podziały, takie rzeczy się podziały. No i co ja teraz mam zrobić? Nie, no ja rozwalam tego gościa z CSGO Skins na awatarze, normalnie. Walę go na łeb. Walę go teraz na dziurę. No, kurde. Trochę się odrobiłem. Ale kurde, jest smutek. Jest smutek, jest żal. Jest płacz, jest płacz. O nie! Jeszcze wszedłem na oglądaj. Ale dymy dzisiaj. Gościu. O, z 17 zeta taka bitwa z traktorem. Walę cię, gościu. Mam traktor Lamborghini. A ty zazdrosny. Pato. 3,50. Dobrze, dobrze. Glocka można trafić za 5 stów. O tego co go, od tego co go. No nie, no nie pierdziel, że Water Elemental jest droższy niż Western, od tego. Fuck you, man! Fuck you! What the fuck this bro? Co to kurwa? 25 zł. I co my z tym zrobimy, widzowie? Czy ja mam stworzyć swoją legendarną bitwę? Chyba tak. Ale jeszcze sobie Summer Case'a otworzę, gościu. Bo mam wyjebane jaja dzisiaj. Wyjebundo mam. Turbo Peak! Turbo Peak! Turbo Peak! Turbo Peak. Ile? 26 zł. Zarobas. Trzy dyszki. Dobra, mamy trzy dyszki, więc robię bitwę. Robię grubą bitwę. Skończyło się babci sranie po kolędzie. Lecimy z tematem. W takim razie dodajemy sobie Chocolate Case'a, dodajemy sobie kurczę bela Neon Case'a, dodamy sobie Plaga Case'a, który nam nie siadł dzisiaj totalnie i może rewolucję tu mało zrobimy na stronie. Chyba rewolucję, nie, Gold Case. Gold Case to oj, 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 za dużo. Za dużo troszkę, więc co byśmy tutaj zrobili? To dodamy sobie Rust Case'a, 29 zeta. Dobra, wjeżdżamy na grubasa. Wjeżdżamy na grubasa. Tryb standardowy nam idzie, więc tryb standardowy, 4 osoby. Czekam na was, kozaczki. Czekam na was, kozaczki, wbijajcie tutaj do bitwy elegancko. No, Eden jest, Eden jest, Mermus jest i zaraz bije ostatni gracz i będzie Picobello. No i wyszedł, wyszedł, nie wytrzymał presji, nie wytrzymał presji. Panowie, on nie wytrzymał presji jakby co. I gbycy, i gbycy. Dobra, co my tutaj mamy? Może tutaj ściśniemy, kurde, Michaela dzisiaj, nie? Nie no, wolałbym z graczami. Wbijajcie graczy, kurde, kolorowi. Rozdupcza was, nie? Dobra, dodajemy. Elegancka Emily. Wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Wjeżdżamy i jak to wygląda? Jak to wygląda? Słabo, słabo to wygląda w pierwszej skrzynce. Druga skrzynka Bowie Knife będzie, AWP Piper VIP, Piper Wepa, Sticker, stickersy. O, chyba będzie git, chyba będzie git. Nie. God fucking man. Na razie, cześć, pompka.